Gość Radia Płońsk.
Katarzyna Żerdziewska, witam w audycji Gość Radia Płońsk, a dziś moim rozmówcą jest Łukasz Orysiak z Ciechanowa, młodzieżowy radny Rady Powiatu Ciechanowskiego. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Licealista, który chce robić karierę samorządową już w tak młodym wieku.
Ja bardziej obrałem sobie za cel wpłynięcie bardziej na rzeczy prawne i które faktycznie mogą zmienić rzeczy, bardziej byłyby na korzyść ludzi, ponieważ w obecnym stanie często nasze prawo, jak w przypadku osób niepełnosprawnych, brzmi, jakby nie miało na głównym celu wsparcie osób niepełnosprawnych.
Z twojej inicjatywy jakiś czas temu odbyła się konferencja właśnie w Ciechanowie. Sporo osób wzięło w niej udział i to takich decydentów, bym powiedziała. Prowadziłeś to wydarzenie. Konferencja pod hasłem Tacy sami, a inni. Skąd pomysł, Łukasz, na to wydarzenie? Bo dodam, że to pierwsza taka konferencja w Ciechanowie, no i pierwsza organizowana w ogóle przez Młodzieżową Radę.
Tak, zgadzam się, była to pierwsza konferencja od długiego czasu, bo słyszałem, że wcześniej też były organizowane podobne konferencje w starostwie. Natomiast skąd się wziął pomysł? Tak jak już wcześniej wspominałem, strasznie znudziło mi się mówienie, takie bardziej mówienie niż robienie rzeczy rzeczywiście, a w aktualnym momencie obrałem sobie za cel, żeby faktycznie coś z tego wynikło. Wynikła jakaś zmiana, która by miała konkretny wpływ na rzeczywistość. Poprzez te spotkanie między innymi udało mi się razem z panem pełnomocnikiem mazowieckim niepełnosprawności Arturem Świerczem obrać współpracę z petycją. Petycja jest na temat <clears throat> zmienienia prawa orzeczenia o niepełnosprawności i już konkretyzuję, o co dokładnie chodzi. W obecnym prawie zrobione jest tak, że jeżeli dziecko poniżej 16 roku życia, no z niepełnosprawnością w cudzysłowie niewidoczną, dla przykładu tak jak sam jestem osobą niepełnosprawną, choruję na cukrzycę typu pierwszego od ponad 9 lat, to na przykładzie mojej cukrzycy zostało mi przyznane prawo do niepełnosprawności i świadczenie pielęgnacyjne. Świadczenie pielęgnacyjne trafia do rodzica, ale podczas brania tego świadczenia musi zrezygnować z pełnienia pracy zawodowej na moment przyjmowania tych pieniędzy. Przez co tu problem pojawia się taki. Co jeśli jeden z rodziców jako zawód ma na przykład, jest z zawodu lekarzem, pielęgniarką, prawnikiem czy nawet nauczycielem? Takie zawody mają tak zwane prawo do wykonywania zawodu. Jeżeli osoba nie pełni zawodu i tej swojej funkcji zawodowej przez pewien czas, no w przypadku pielęgniarki to jest bodajże 5-6 lat, to po prostu traci te prawo do wykonywania zawodu i żeby je odnowić, to musiałaby pełnić przez 6 miesięcy dosłownie wolontariat.
Przez co wiadomo dochodzą koszty. I teraz tak, jak wspominałem o tym problemie. Chodzi w tym o to, że w przypadku mojej cukrzycy jest to choroba, z której no ja się nie wyleczę, zostanie ze mną do końca życia. A świadczenie pielęgnacyjne w przypadku dzieci to jest do 16 roku życia, przez co jest to trochę dziwne, bo choroba ze mną zostaje, a po ukończeniu przeze mnie 16 roku życia pieniądze zostają odcięte. I teraz co ma zrobić rodzic w takiej sytuacji? Na pewno chwyta się brzytwy, ponieważ finanse z tego świadczenia znikają. Koszty związane z chorobą zostają. Natomiast jeszcze dochodzą, jeżeli rodzic chciałby odnowić sobie prawo do wykonywania zawodu. Dochodzą przez to koszty kolejne. I jak rodzic ma funkcjonować, jakby prowadzić rodzinę, skoro koszty się zwiększają, a pieniądze znikają w skrócie.
Też ciekawe jako dziecko, jako młoda osoba, że ty zauważasz takie problemy.
Tak, zgadzam się. No, ja też nie nazwę siebie ekspertem. Ja bardziej idę w stronę, że jestem osobą, która po prostu zmaga się z tym w praktyce. Wiem, ile nerwów to kosztowało mnie, moich rodziców. Zdaję sobie sprawę, jak to wszystko oddziałuje też na inne osoby niepełnosprawne i ich opiekunów.
Co schorzenie, co ta niepełnosprawność, no to otwiera się worek tych problemów.
Tak, oczywiście, ponieważ są różne niepełnosprawności. Często niestety przez większość osób nie skupiamy się często tylko wyłącznie na barierach architektonicznych niż na barierach prawnych i problemach z osobami, które mają niepełnosprawność niewidoczną na pierwszy rzut oka. Ponieważ też często w stosunku do mojej osoby słyszałem różne opinie, że no a co mi jest, przecież nic nie widać, zdrowy chłopak i tyle. Taki pierwszy lepszy przykład. Idzie rodzic z dzieckiem do sklepu. Nagle dziecko, no coś po prostu zaburzyło to dziecko i zaczyna się inaczej zachowywać. Po prostu to jest nietypowe dla innych ludzi i to jest straszne, kiedy dosłownie ludzie często stygmatyzują rodziców tych osób względem, że a nie umie pani wychować swojego dziecka, niech pani je uspokoi.
Nie rozumieją choroby.
Dokładnie.
I o tym też mówiliście na konferencji?
Ten temat niestety został trochę mniej poruszony, głównie też dlatego, że mieliśmy już narzucone pewne pytania, które były wcześniej stworzone przeze mnie. Natomiast pojawiał się ten temat. Strasznie mnie cieszyło, kiedy do dyskusji wkraczała publika, ponieważ też starałem się zarzucić takie pytania, na które właśnie może publika się włączyć. Spytałem się między innymi pana pełnomocnika, jak definiuje osobę niezdolną do samoegzystencji, bo to jest temat rzeka, tyle powiem. Prawnie też to jest zawikłane.
Łukasz, jakie ty masz oczekiwania od Powiatowej Młodzieżowej Rady? Czy jakieś cele sobie stawiasz, co przez tę najbliższą kadencję chcesz zrobić? W mieście, w powiecie?
Tak, stawiam sobie cele. Akurat u mnie będzie się często kręcił temat osób niepełnosprawnych, głównie dlatego, że tak jak wspominałem, sam jestem osobą niepełnosprawną i chciałbym zdziałać coś więcej na ten temat. Rada Powiatu o tyle mi pomaga, że mam o wiele więcej możliwości co do realizacji przeze mnie pomysłów. Między innymi mam wielkie wsparcie innych osób, innych radnych, czy nawet pani pełnomocniczki Jolanty Przybyłowskiej, która bardzo mnie wspierała w realizacji tej pierwszej konferencji.
Jakie pomysły podzielisz się na przyszłość? Konferencja to był jeden z nich, tak?
Tak, między innymi dalej będę chciał kontynuować ten pomysł, tylko trochę bardziej go udoskonalając, ponieważ po pierwszej konferencji widzę, co mógłbym zmienić, co mógłbym zrobić, żeby wyglądało to o wiele ciekawiej. Między innymi chcę zawęzić to, żeby spotkania były bardziej tematyczne. Teraz na przykład w najbliższym czasie planuję, żeby odbyło się spotkanie dotyczące między innymi prawa do orzekania niepełnosprawności.
To, o czym wspomniałeś na początku rozmowy.
Co oprócz konferencji? Za wiele też nie mogę zdradzać, bo wiem, że dopiero będziemy to realizować i dopiero będę chętniej o tym mówił, kiedy już na 100% będę miał pewność, że zostanie to realizowane. Natomiast głównie kierujemy się integracją, czy to młodych osób, bo jak w samej nazwie jest Młodzieżowa Rada, przez co skupiamy się na integracji młodych osób. Również chcemy poruszać problemy Ciechanowa. Też wyszła ode mnie inicjatywa poruszania takich problemów, z którymi zmagają się po prostu mieszkańcy Ciechanowa. Ale też nie ograniczajmy się do samego Ciechanowa, bo jak sama nazwa brzmi, to jest Powiatowa Rada.
A jak się żyje niepełnosprawnym w powiecie?
Głównie to jest kwestia indywidualnego przypadku. Dlaczego? Ponieważ różna niepełnosprawność inaczej oddziaływuje na osobę. Co innego, jeżeli jest osoba jeżdżąca na wózku i są bariery architektoniczne, ponieważ o tyle dobrze, że w Ciechanowie się bardzo wiele zmienia, że przystosowań do osób niepełnosprawnych, ale wiadomo i jeszcze jest to za mało i ciągle musi być to ulepszane. A co innego, jeżeli mówimy o przypadku osoby, tak jak już wcześniej wspominałem, z niepełnosprawnością niewidoczną na pierwszy rzut oka. W Ciechanowie Ciechanów, jak i reszta miast, gmin czy powiatów, problem jest z tym, że jeżeli mówimy o dziecku, o osobie niepełnosprawnej, która w dość młodym wieku stała się właśnie tą osobą, bądź nawet od urodzenia. Głównym problemem są też szkoły i jak ta dana osoba w tej szkole funkcjonuje, ponieważ no, ja powiem szczerze tak, cieszę się, że jest ulepszane szkolnictwo, żeby wspomagać osoby niepełnosprawne, ale według mnie wciąż szkoły nie są przygotowane wystarczająco, żeby dana osoba niepełnosprawna mogła czuć się naprawdę swobodnie. Wciąż w większości szkół, w sytuacji nawet pielęgniarki, która jest dostępna w szkołach, albo w niektórych szkołach w ogóle jej nie ma, A jeżeli jest, to często po prostu przez krótki czas. Natomiast nawet jeżeli już jest, to niestety w naszym prawie wygląda to następująco, że w przypadku mojej cukrzycy, jeżeli mój cukier by spadł, zemdlałbym, to pielęgniarka praktycznie nie może nic zrobić, ponieważ ona nie ma prawa podawać jakichś większych leków. Teraz na szczęście czytałem ostatnio, że w ustawie będzie się to zmieniało i że pielęgniarka szkolna będzie miała prawo do podawania jakichś podstawowych leków, no typu adrenalina, czy właśnie insulina, albo ten glukagen, który ratuje życie w przypadku, kiedy dana osoba chora na cukrzycę zemdleje z powodu niskiego cukru.
A tobie jak się żyje?
Szczerze powiem, ciężko to jest określić, ponieważ życie osoby niepełnosprawnej to często ludzie dostrzegają to jako same plusy, że pewne przywileje, które przysługują między innymi mi w szkole czy w innych trochę sferach życia, natomiast często zapominamy o tym, z czym to się wiąże tak normalnie poza już taką sferą życia publicznego, z czym to się wiąże, z jakim stresem i z jakimi zmianami. Chętnie polecam, żeby obejrzeć sobie film. Nie chcę przekręcić tytułu, ale Cudowny chłopak. To ten film jest między innymi o tym, jak na początku normalna rodzina sobie funkcjonowała, natomiast później i tak rodzina miała córkę i syna. Syna młodszego o kilka czy tam kilkanaście lat, który jest osobą niepełnosprawną. Pokazuje to między innymi, jak niepełnosprawność wpływa na funkcjonowanie rodziny, z jakim to się wiąże stresem, co przeżywają między innymi rodzice osoby niepełnosprawnej. Często, jeżeli ta osoba ma rodzeństwo, to rodzeństwo ubolewa nad tym, kiedy właśnie jest ta osoba niepełnosprawna młodsza, ponieważ w większości przypadków ta cała uwaga, która skupiała się na tym starszym, no starszej siostrze w przypadku tego filmu, jest przekierowana głównie na tego brata jej. Według mnie zawsze fajnie, jeżeli przeprowadzane są pewne spotkania integracyjne z ludźmi o tym samym schorzeniu, o tej samej niepełnosprawności. Ale jeżeli mówimy o życiu codziennym, czego mi brakuje, to też takiego trochę zrozumienia. Też ogólnie wiedzy ludzi, szerszej wiedzy do kontekstu niepełnosprawności. U mnie cukrzyca nie była od urodzenia. Ja dopiero na pewnym etapie swojego życia nagle na nią zachorowałem. Też wcześniej nie wiedziałem, czym ona w ogóle jest, czym się wiąże.
Łukasz Orysiak był gościem Radia Płońsk o poważnych sprawach. Z młodym człowiekiem można odsłuchać rozmowę na YouTubie, na naszym kanale. Dziękuję, Łukasz, tobie za rozmowę, za garść ważnych informacji. No i mocno trzymam kciuki za te twoje plany, za to, żeby o osobach niepełnosprawnych w powiecie, żebyśmy jeszcze usłyszeli. Powodzenia.
Również dziękuję za wywiad.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.